Dobra, Krzysiu wiosna. Będzie dobrze. Czy będzie nowy rekord? Damien, pomachaj do kamery. Oje!
Będzie walczył tutaj o pierwsze miejsce, będzie walczył o zwycięstwo. Patrzę, jak wieje ten wiatr, ogromne chorągwie, flagi narodowe teraz zaczęły powiewać. Od strony fiordu zaczyna mocno w tej chwili wiać. To nieszczęście dla skoczków, oby ten wiatr nie przeszkadzał. No ale on wygrywa i z wiatrem, on wygrywa i z odległością, on wygrywa z powietrzem. Już odbił się, doping publiczności, lewa narta chwieje mu się w powietrzu, ale frunie, ustał! Ustał, to jest chyba rekord skoczni. Jakie on ma nogi, jak granit, on skały potrafi przenosić, on walczy o wszystko, mówiłem. Publiczność bije tylko brawo. Coś fantastycznego na skoczni, osiem i pół metra, szczypie się w lewą, w prawą rękę, osiem i pół metra i ustał, ustał, choć przecież z taką siłą walił nartami o ten twardy, śnieżny zeskok. Wysokie noty za styl, nawet dziewiętnaście punktów, jeden z sędziów siedemnaście punktów, no ale niech on spróbuje przy takim dalekim skoku ustać. To nie było lądowanie telemarkiem, ale inaczej nie mógł. dwieście pięćdziesiąt cztery i sześć dziesiątych punktu nota łączna.
Się odbić z całą siłą! Tak jest! Puszczaj! <laughs> Uwaga! Kurwa! Wow!
Nie, nie.
O! O! Kamera! Ja nie mogę! Ja boję się!
No chodź. No
Ła, kurwa, lecę!
jest. Dawid, powiedz coś. Powiedz coś.
Kazik.
Moment, to nie jest śmieszne. Kurwa, zaspawnie się. Ale dojebałem żebra.
Powoli, panowie.
Ale kurwa rekord!
Nie!
Jest!
Kurwa, daj radę!
Mamy rekord!
Nie! Dawaj! Podpinaj narty! Skacz, kurwa!
Herbatki. O kurwa, aż kichała się rozjebała dalej. O, a!
Brawo!
Zrobiłeś?
No, kurwa, pierdolałem narta się.
O, jak się poszło teraz. O, ale nie ma tego.
Kurwa, wyłączyłeś ten filmik?
Gdzie ty masz tą? Nie.
Tu naciśnij, bo ja nie mogę.
<laughs>
Tu ten czerwony.
Reklamę Red Bulla, proszę.
Nie ten.
Red Bull ci skrzydle.
Bulla, proszę.
Nie ten.
Red Bull ci skrzydle.
No to.